W dzisiejszym odcinku świadectwo Magdy i Szymona, któremu nadałam tytuł Mamy powód, aby pójść do nieba. Zacznę cytatem z encykliki Humanae Vitae, rozdział 20. Nauka Kościoła o należytej regulacji poczęć, będąca promulgacją samego prawa Bożego, wyda się niewątpliwie dla wielu trudna, więcej nawet zupełnie niemożliwa do zachowania, bo rzeczywiście jak wszystkie rzeczy szlachetne i pożyteczne, tak i to prawo wymaga mocnych decyzji i wielu wysiłków od poszczególnych ludzi, od rodzin i społeczności ludzkiej. Co więcej, zachować je można tylko z pomocą łaski Bożej, która wspiera i umacnia dobrą wolę ludzi. Kto jednak uważniej się nad tym zastanowi, dostrzeże, że owe wysiłki naprawdę podnoszą godność człowieka i przysparzają dobra całej ludzkości. Oddajmy głos Magdzie i Szymonowi. Czasem krocząc ciemną doliną nie widzimy, że jest z nami Pan Bóg, ale w trudnej chwili może dobrze sięgnąć pamięcią wstecz i zobaczyć swoją historię, zobaczyć pamiątki Bożej obecności w niej. Bowiem historia człowieka jest święta. Jesteśmy kochani jeszcze wtedy, gdy nikt o nas nie wie i nie myśli. Na długo przed naszym poczęciem kocha nas Stwórca. Mimo iż czasem na ciele nosimy ślady naszych zmagań życiowych, dla Boga jesteśmy piękni. To piękno widzą w nas też ci, którzy patrzą na nas przez okulary wiary. Tak patrzy Szymon na Magdę. I bynajmniej nie są to okulary różowe. Z lotu ptaka spójrzmy, jak i kiedy skrzyżowały się ich życiowe drogi. Oboje wywodzą się z chrześcijańskich rodzin, ale w definicji słowa chrześcijanin mieści się duchowa walka z naturą skażoną grzechem pierworodnym. W domu Magdy było wiele trudnych sytuacji, które wywarły na nią mocny wpływ. Siłą woli doczłapała do matury, zrobiła kurs piercingu i uciekła daleko, daleko, aż do Wielkiej Brytanii. Zaczął się trudny i niebezpieczny czas eksperymentowania z własną duszą i ciałem w gęstych oparach dymu i alkoholu. Ostro balangowała. W przepastnym Londynie miała partnera, który samotnie wychowywał swoją dwuletnią córkę. Nie chciała tego dziecka widzieć i dlatego do dziś dręczą ją wyrzuty, że z jej powodu partner zaniedbywał dziecko.
Z racji podjętej pracy poddała się licznym zabiegom piercingu i tatuażu. Znaki tamtego czasu ku pamięci pozostaną na zawsze na jej skórze, przypominając dotąd, dokąd może zmierzać życie ludzkie, gdy nie ma w nim Boga. Jednak on szuka człowieka na wszystkich drogach ziemskiej pielgrzymki. Momentem, w którym Magda odbiła się od ściany, było wejście do jednego z londyńskich klubów gejowskich. Zobaczyła tu ogromną rozwiązłość seksualną. Przebudziła się. Nie, tego już za dużo. Postanowiła zakończyć ten etap swojego życia. Spakowała się i wróciła do kraju. Nie zerwała jednak z alkoholem. Okazało się, że zło ma długie macki. Wpadła w duży kryzys psychiczny, krzywdziła siebie i samookaleczała się, wchodziła znów w toksyczne związki. Miała myśli samobójcze, bo nie widziała sensu życia. Pewnego zimowego dnia, totalnie zapruta, wpadła do rowu przy obwodnicy. Nie było szans, żeby ją tam ktoś znalazł. Mogła zamarznąć. Palec Boży wskazał ją policyjnemu patrolowi. Funkcjonariusze w przypływie litości znaleźli przy niej dokumenty i zamiast do izby wytrzeźwień zawieźli ją do domu. Rodzice, między którymi zakończył się długotrwający kryzys, zajęli się nią. A jak było z Szymonem? Pochodzi z rodziny wielodzietnej. Rodzina była dla niego największą wartością. Mieć żonę i dwóch synów było dla niego życiowym planem. Rodzice angażowali się w życie wspólnoty Kościoła, ale to nie ustrzegło go przed kryzysem wiary, w który wszedł po bierzmowaniu. Oddał się myśleniu światowemu, ocierając się o wiele zachowań ryzykownych. Jednak miłosierny Bóg odnalazł go i przyciągnął ku sobie. Posłużył się przy tym słowami kerygmatu, jakie wypowiedział tata Szymona, widząc egzystencjalny ból syna. Bóg kocha człowieka, kocha każdego, nawet największego złoczyńcę i zaprasza cię do wspólnoty Kościoła. Z Magdą spotkali się na katechezach formacyjnych drogi neokatechumenalnej. Chłopak odnalazł w sobie talent muzyczny i to pewnego dnia zbliżyło go do Magdy. Fajnie było razem pograć na gitarze, pośpiewać. Zapraszał ją do zoo, na spacery. Zapragnął być tylko z nią. Była dla niego ważna. Zakupił więc delikatny pierścionek i zadał to najważniejsze w życiu pytanie, czy będzie jego żoną.
Magda nigdy wcześniej nie pragnęła mieć męża, dzieci. Żyła bez zobowiązań, ale to wspaniale poczuć się nagle w czyichś oczach tak drogocenną perłą. Nie miała wahania. W przeciwieństwie do wielu rówieśników nie było dla nich istotne, czy będą mieli gdzie i za co żyć. Nie liczyły się przesłanki racjonalne. Nie wystraszyło ich, że chłopak jest o 6 lat młodszy. Była już w objęciach Boga i czuła się bezpiecznie. On, Stwórca, rzekł, niech się stanie. I stało się. Wiatr wieje tam, gdzie chce i szum jego słyszysz, lecz nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd podąża. Tak jest z każdym, który narodził się z ducha. Pierwsze dziecko chcieli mieć szybko, aby przekonać się, że są płodni, bo przecież przeszłość Magdy mogła mieć w tej kwestii swoje następstwa. Magda bała się, czy podoła, czy wystarczy jej odpowiedzialności. Przeszłość zostawiła w niej nerwicę lękową. Po pierwszym synu nie chciała już mieć dzieci, bo cierpieniem było dla niej poświęcanie się, wstawanie w nocy, dbanie o życie tak całkowicie od niej zależne. Jednak już po 3 miesiącach zaszła w drugą ciążę. Kiedy urodziła się córka, Bóg dawał siły. Z dwojgiem o dziwo radziła sobie lepiej niż z jednym. Szymon zaangażował się w domowe obowiązki, bo był świeżo po wypadku samochodowym na długim L4. Trzecie dziecko, syn, jest młodszy od córki tylko o 10 miesięcy. Szokiem dla małżonków okazało się to Boże zrządzenie. Jednak łaska chrztu, złożona w naczyniu glinianym, jakim jest ludzkie serce, nie dopuściła nawet cienia myśli o aborcji. Szymon wszedł w kryzys, bo nie mógł wtedy zrozumieć tego nadmiaru Bożej hojności, a Magda wpadła w czarną dziurę, myśląc, że to koniec Szymona przyjaźni z Bogiem. Zazdrosny demon walczy o serce człowieka i sieje w nim egoizm. Zapanował trudny czas pandemii, który poluzował nieco więzi ze wspólnotą. Zapragnęli odpoczynku od pieluch i ciąż. Magda zaczęła ćwiczyć, schudła, za radą otoczenia wzięła się za siebie. Rozpoczął się epizod z antykoncepcją. I oto poczuli się, że się bardzo od siebie oddalają. Uchwyciła się nadziei, modląc się do świętego ojca Pio o powrót męża do kościoła. I Szymon wrócił. Pewnego dnia złapał za gitarę i zaczął śpiewać. Córeczka była zachwycona. To go ujęło. Bóg jak zwykle zadziałał delikatnie i niezauważalnie. Wzbudzał intensywne pragnienie ochrzczenia najmłodszego dziecka, czyli zrobienia czegoś, co będzie dla malucha najcenniejsze w jego życiu.
Otworzyli się też na życie, co zmieniło relacje między nimi. Jako owoc tego okresu pojawił się w rodzinie dar przebaczania, którego ważności Szymon nigdy nie dostrzegał. A przecież niosą w sobie balast przeszłości, który, jak się okazuje, lubi dawać znać o sobie i trzeba czuwać. Magda ma łatwość wchodzenia w uzależnienia, zwłaszcza od nikotyny. Po każdej ciąży niesamowicie ciągną ją papierosy, ale Bogu dzięki już nie alkohol. Czwarta ciąża pojawiła się, jak to zwykle u nich, nieproszona. Magda czuła, że to jest syn. Jakieś komplikacje, najprawdopodobniej genetyczne, odbiły się na zdrowiu płodu. Jego serduszko spowalniało, aż pewnego dnia zgasło całkiem. Szymon mówi, że ma prostą, czasem wręcz dziecięcą wiarę. Nie ma głowy do filozofowania. Dla niego liczy się prawda, którą czuje całym sobą. Ma wewnętrzne przekonanie, że jego syn jest u Boga w niebie. To motywuje go, aby uparcie trwać w kościele. Ma nadzieję, że gdy umrze, pozna Jakuba. Jego wewnętrzne życie odżyło. Taką wiarę chce przekazywać swoim dzieciom. Nie ma wątpliwości, nie ma cierpliwości, więc nie wie, jak to robić. Działa intuicyjnie, zachęca dzieci, aby jak on chciały iść do nieba, bo tam jest ich brat. Magda i Szymon widzą, że styl ich życia i przywiązanie do Kościoła bardzo różnią ich od wielu rówieśników, których interesuje polityka, a zwłaszcza pieniądze. Dzieci nie są głupie i czują ten autentyzm. Widzą, że rodzice żyją sprawami Kościoła, spotykają się z braćmi i siostrami w wierze, a nie przetracają czasu na głupoty. Człowiek jest istotą mimetyczną, naśladuje dawany mu przykład. W psychikę ma wdrukowane zachowania rodziców, którymi przesiąka od swych narodzin. Dziś Magda, która przed małżeństwem nie myślała o dzieciach, czuje się w rodzicielstwie głęboko spełniona. Jest więc szansa, że i potomstwo pójdzie drogą, którą wybrali rodzice, zakotwiczając się w Jezusie Chrystusie. Otworzyć się na życie to oddać się Bogu, który nie daje człowiekowi więcej, niż on zdoła unieść. To zaufać Bogu we wszystkim. Magda i Szymon wiedzą, że trzeba dzielić się świadectwem życia, bo ciężki jest los ludzi oddalonych od Boga, którzy chcą zapełnić wewnętrzną pustkę różnymi rzeczami, a ją można zapełnić tylko Bogiem.
Piąty maluszek Magdy i Szymona ma dziś pół roczku. Pogodny, spokojny, ufny. Bóg objawia się w łagodnym powiewie. Kto wie, może zrelaksowani rodzice nawet nie zauważą, gdy pojawi się kolejny owoc ich wspólnego życia, bo skoro jest tak łatwo i przyjemnie, niech się urodzi i Pan Bóg o nie dba.